Na jaką wysokość wzniesie się ciało rzucone pionowo do góry z szybkością o wartości v równe 10 metrów na sekundę?
Mówi się, że im mniej danych w zadaniu, tym paradoksalnie zadanie trudniejsze. I przyznaję, że mamy tutaj dość trudne zadanie z zakresu ruchu jednostajnie przyspieszonego, a dokładnie to ze spadku swobodnego, ponieważ mamy ciało rzucone z prędkością początkową v0 równą 10 metrów na sekundę, pionowo do góry i zastanawia nas, jaką drogę h przebędzie, zanim zacznie spadać. Czyli h to jest nasza niewiadoma. I to w zasadzie wszystko, co wiemy, tak bezpośrednio z polecenia. Natomiast przeanalizujmy sobie, co my tutaj mamy i może uda nam się znaleźć jakieś dodatkowe zależności. Mamy ciało, które zostaje podrzucone do góry i co się z tym ciałem dzieje? To ciało najpierw leci, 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 coraz wolniej, coraz wolniej. Na ułamek sekundy zatrzymuje się w pozycji maksymalnej i potem zaczyna spadać. Leci, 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 zatrzymuje, spada. Leci, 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 zatrzymuje, spada. Co jest charakterystycznego w tym punkcie, w którym się zatrzymuje na górze? Po pierwsze, jest to maksymalna wysokość, na jaką się wzniesie, ponieważ jak już przestaje się wznosić, to już wyżej nie poleci, już będzie się tylko cofać w kierunku Ziemi, więc jest to maksymalna wysokość, ta, którą szukamy. I druga charakterystyczna rzecz jest taka, że prędkość ciała w tej chwili czasowej jest równa 0. Skąd to wiemy? Ano stąd, że jak powiedzieliśmy, ciało przestaje się ruszać na kierunku pionowym, na chwilę jest zawieszone w stanie bezwładności i za chwilę dostaje prędkość na kierunku przeciwnym do dotychczasowego i zaczyna spadać. Ale w tej konkretnej jednej stop klatce ma prędkość zerową. No i wiemy, że coś musi ciągnąć to ciało w dół, no bo gdyby była tylko ta prędkość, no to to ciało byłoby w stanie nieważkości i leciałoby sobie w nieskończoność do góry. To, co ciągnie to ciało w dół, to jest oczywiście fakt, że zadanie rozpatrujemy w polu grawitacyjnym Ziemi, a wszystkie obiekty, które znajdują się na Ziemi, są przyciągane przez tę Ziemię z przyspieszeniem g równym 9,8 metra na sekundę kwadrat i to ciało również jest przez to przyspieszenie przyciągane.
W porządku. Mamy policzyć h, czyli to będzie tak naprawdę droga. Mamy przyspieszenie, mamy prędkość, więc wiemy, że skoro mamy przyspieszenie, to skorzystamy ze wzoru na drogę w ruchu jednostajnym przyspieszonym. Przypomnijmy sobie, jak ten wzór wygląda. S to się równa 1 druga a t kwadrat. I dotąd jesteśmy przyzwyczajeni. Natomiast musimy jeszcze uwzględnić plus v0 razy t. Ten człon, do niego nie jesteśmy przyzwyczajeni. O co tutaj chodzi? To, co przedstawiłem tu, to jest uogólniony wzór na drogę w ruchu jednostajnym przyspieszonym. Jeszcze bez położenia początkowego, ale to nieważne. Natomiast z uwzględnieniem prędkości początkowej. Dlaczego dotychczas tego nie było? Ano dlatego, że w zdecydowanej większości zadań, jakie rozwiązujemy, najczęściej w chwili początkowej ciało jest w spoczynku, czyli ma prędkość początkową równą 0, w wyniku czego cały ten człon znika i wzór upraszcza się do tej formy. Natomiast czasem będzie tak, że tę prędkość początkową ciało będzie miało, tak jak w tym przypadku, i wtedy musimy uwzględnić człon na drogę, który znamy z ruchu jednostajnego prostoliniowego, czyli S równy V razy T. I całościowo ten wzór łączy w sobie zarówno człon z ruchu przyspieszonego 1 druga AT kwadrat oraz z ruchu jednostajnego V razy T. Tak jak mamy w tym zadaniu, ponieważ mamy zarówno prędkość, jak i przyspieszenie. Ok, podstawmy dane, które mamy w zadaniu, do tego wzoru. Droga S to jest nasza wysokość H. Czyli H to się równa 1 druga, A to jest przyspieszenie, jakie działa na ciało, czyli w naszym przypadku G. Ale bardzo ważna rzecz. W naszym zadaniu to G wejdzie z minusem. Dlaczego? Dlatego, że przyspieszenie działa przeciwnie do kierunku ruchu. Zauważ, że kierunek ruchu jest pionowy, czyli ciało zmierza na kierunku X pionowo do góry, natomiast przyspieszenie hamuje ten ruch, ponieważ wektor przyspieszenia skierowany jest przeciwnie. Jeżeli wektor jest skierowany przeciwnie do ruchu, to do równania wpisujemy wielkość z minusem. Czyli będziemy mieli minus g razy t kwadrat. Póki co z tym czasem nic nie zrobimy. Zaraz będziemy kombinować, o co z nim chodzi. Plus v0, które znamy.
I zauważ, że V0 już wpisuję z plusem. Dlaczego? Bo V0, wektor V0 jest skierowany zgodnie z kierunkiem ruchu do góry. Jeżeli byłoby zadanie, że V0 również by było w dół, wtedy też by było z minusem. Natomiast V0 idzie do góry, tak więc zgodnie z ruchem ciała, więc do równania wchodzi na plusie. No i tu mamy jeszcze razy t. W porządku, mamy policzyć h. G to jest stała fizyczna, znamy. V0 mamy podane, ale mamy jeszcze czas. Musimy się go w jakiś sposób pozbyć. Jak to zrobimy? Ano skorzystamy z drugiego podstawowego wzoru w ruchu jednostajnym przyspieszonym, czyli ze wzoru na przyspieszenie. Przyspieszenie z definicji to jest przyrost prędkości do przyrostu czasu. Jak to będzie wyglądać w naszym zadaniu? Przyspieszenie A w naszym zadaniu jest równe minus G. Nadal ten minus obowiązuje, bo nadal przyspieszenie jest przeciwnie do ruchu. Przypominam, to jest bardzo ważne, żeby o tym minusie tutaj pamiętać. To się równa przyrost czasu do przyrostu, przyrost prędkości do przyrostu czasu. Przyrosty liczymy, odejmując wartości końcowe od wartości początkowych. Wartość końcowa prędkości to jest V1 minus wartość początkowa, czyli V0. Podzielić przez przyrost czasu. Czas końcowy to będzie po prostu czas t, czyli nasz czas, ile trwa całe zdarzenie. Czas od początku do końca zdarzenia, no to jest czas trwania zdarzenia t, minus czas początkowy. Zadanie rozpatrujemy od samego początku niejako, od chwili początkowej t równej 0, więc minus 0 sekund. Napiszę, choć moglibyśmy napisać samo t, już się tak nie bawić, ale dla jasności napiszmy. I co jest istotne? Istotne jest to, że V1 to jest 0 metrów na sekundę, co sobie pokazaliśmy na początku, więc od razu sobie uprośćmy to wyrażenie. Zapiszmy sobie, że minus g jest równe. Jak za V1 podstawimy 0, to będziemy mieli 0 minus V0, czyli będziemy mieli po prostu minus V0 podzielić przez t. I widzimy, że te dwa minusy nam się uproszczą, więc finalnie uzyskamy z tego, że czas t przeniesiemy na tę stronę, g przeniesiemy na tę stronę, będzie równy V0 przez g.
Ok, wyznaczyliśmy sobie zależność na czas. Wróćmy więc do naszego wzoru na drogę h. H to jest równe. Minus wyciągniemy sobie przed wszystko, czyli będziemy mieli minus 1 druga razy g razy t do kwadratu, czyli v0 przez g do kwadratu, dodać v0 razy t, czyli razy v0 przez g. A to się równa 1 druga g. Zawsze gdy mamy ułamek podniesiony do kwadratu, to możemy to rozbić na kwadrat licznika przez kwadrat mianownika. Tak zrobimy w tym przypadku, czyli będziemy mieli v0 do kwadratu przez g do kwadratu. Dodać. I tutaj zgubiłem tego minusa, tu jest oczywiście minus. Minus 1 druga powinno być, ok. Dodać v0 razy v0, to jest v0 do kwadratu, podzielone przez g. W tym pierwszym członie g skraca nam się z tym kwadratem i finalnie otrzymujemy minus 1 druga v0 kwadrat przez g plus v0 kwadrat przez g. Więc wyciągnijmy sobie całe v0 kwadrat przez g. V0 kwadrat przez g wyciągamy przed nawias. I tu nam zostaje minus 1 druga, a tu zostaje nam plus 1. Ile to się równa? Minus 1 druga plus 1 to jest plus 1 druga. V0 do kwadratu podzielić przez g. I dopiero teraz, jak mamy taką prostą formę, wychodziliśmy od tego, a mamy coś takiego, możemy sobie zapisać, że h to się równa 1 druga i podstawiamy wartości liczbowe. V0 to jest 10 metrów na sekundę. 10 metrów na sekundę podniesione do kwadratu. Podzielić przez g, czyli 9,8 metra na sekundę kwadrat, a to się równa 1 druga razy 10 do kwadratu. 10 do kwadratu to jest 100. Podzielić przez 2 to będzie 50.
Jednostka metr na sekundę do kwadratu, czyli metr kwadrat przez sekundę kwadrat, podzielić przez 9,8 metra na sekundę kwadrat, a to się równa, sięgamy po kalkulator, 50 podzielić przez 9,8 to się równa 5,1 i jednostka metr kwadrat na sekundę kwadrat podzielić przez metr na sekundę kwadrat. Ta sekunda kwadrat skraca nam się z tą sekundą kwadrat, bo tu mamy 1 nad sekunda kwadrat i w mianowniku mamy 1 nad sekunda kwadrat, więc to się skraca. A w liczniku mamy metr do kwadratu, czyli wykasujemy kwadrat i wykasujemy ten metr i zostaje nam pojedynczy goły metr. I to jest odpowiedź do naszego zadania. Ciało rzucone z prędkością początkową 10 metrów na sekundę wzniesie się na wysokość h równą 5,1 metra.